Cześć, z tej strony Adrian z Czytelni Komiksu Między Kadrami. Dzisiaj będzie o Supermanie. Ja wyjaśnię, ponieważ pod jednym z filmów się wywiązała dyskusja, czy to się powinno wymawiać Superman czy Superman. Ja, ponieważ większość woli, żeby to wymawiać Superman, no i są ku temu pewne argumenty związane z pewną tradycją, która się ukształtowała. Mimo tego, że ja preferuję to wymawiać inaczej, no to dostosuję się do woli większości. Jednocześnie dziękuję za tę dyskusję. W każdym razie dzisiaj będzie o Supermanie. I to jest tak zwany Triangle Era Omnibus. Ja pokrótce wyjaśnię, że to są komiksy z lat dziewięćdziesiątych. Część z tego materiału ukazała się w Polsce bodajże od numeru jedenaście tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa, czyli to jest chyba kryzys Szkarłatnego Kryptoni-, Kryptonitu, a skończy się mniej więcej, to znaczy to, co było w Polsce jest w tym omnibusie, to jest Blackout i to jest chyba sześć tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery, bo później w Polsce już była panika na niebie, to, to tego nie ma. Ja, ja dokładnie w tym momencie nie pamiętam, ponieważ skończyłem, jakby skupiłem się na czytaniu tego, tego omnibusu, omnibusa. Jest to omnibus stosunkowo obszerny, bo jak widzicie, biogramy są dopiero na tysiąc trzysta siedemdziesiątej szóstej stronie, to jest taka ostatnia strona merytoryczna, powiedzmy, i później już ten omnibus się zamyka, w związku z tym jest to grubaśny omnibus. Dlaczego to się nazywa Triangle Era? Dlatego, że ten omnibus, wiecie, zbiera to, co się ukazywało w seriach Superman, Adventures of Superman, Action Comics, The Man of Steel. I one miały swoje numery, numery w serii, a oprócz tego na tym trójkącie, który jakby jest też, przypomina emblemat, który Superman, Superman ma <laughs> na piersi, jest oprócz tego numer taki, który łączy te wszystkie serie, czyli jak je czytać, czyli jakby niezależnie od te, bo koncepcja tutaj jest taka, że mamy sporo wątków, które są przenitowanych przez wszystkie te e, serie, czyli na przykład Jimmy Olsen i to jak w pewnym momencie traci pracę, problemy ze związkami zawod- zawodowymi, uczucie Clarka i Lois i tak dalej, i tak dalej. I to jest przenitowane. I to nie jest takie połączenie mm, serii, jakie istniało pomiędzy na przykład Spider-Manem w tamtych czasach, czy, czy na przykład seriami z Punisherem, gdzie ono było naprawdę, naprawdę niewielkie, tylko tutaj trzeba było sporego wysiłku i sporej roboty redakcyjnej, żeby to, mówiąc kolokwialnie, spiąć, czyli żeby to grało, żeby to mm, funkcjonowało. I rzeczywiście od razu muszę powiedzieć, że twórcy tutaj zrobili bardzo dobrą robotę, czyli każda seria miała swój numer, a oprócz tego jakby wyświetlały się, pojawiały się na tym emblemacie takie numery, które jakby wskazywały, który to jest zeszyt, jeżeli ktoś by chciał chronologicznie czytać to, co się dzieje w tych poszczególnych seriach. No nie wiem, mam nadzieję, że ma to jakiś sens, próbowałem to wyjaśnić. Więc dla mnie to był taki powrót do, do przeszłości, do dzieciństwa, ponieważ ja bardzo lubię ten okres w życiu człowieka ze stali, bardzo. Bardzo lubię ten okres, dlatego że lubię to przede wszystkim od strony wizualnej, bo uwielbiam Ordwaya. Tutaj takim bohaterem tego jest dla mnie Dan Jurgens przede wszystkim, ja o tym jeszcze będę mówił. Na początku z Tibertem, z Artem Thibertem, którego ja uwielbiam jako inkera. On też trochę rysował, ale rysuje powiedzmy, między innymi on kończył ten X-Men Jima Lee. I tutaj też zresztą rysuje, bo on w tych seriach, które dotyczą Kryptonmana, on rysuje tutaj też. No niemniej jednak skład jest naprawdę dobry, bo jest i Breeding, jest i Ordway, jest Bob McLeod, który jest nie tylko świetnym inkerem, ale jest też, jak się okazuje, bardzo dobrym rysownikiem. Ja tę historię uwielbiam po pierwsze, jakbym miał powiedzieć za co, ze względu na uczucie, które jest pomiędzy Clarkiem i Lois. Zresztą tutaj w materiałach można się dowiedzieć, że na początku ona miała powiedzieć nie, mówi jednak tak. I to zmieniło bardzo dużo w ogóle w funkcjonowaniu człowieka ze stali, bo gdyby ona powiedziała nie, to tak naprawdę wrócilibyśmy do punktu wyjścia, takiej, takiej pary, która tam gdzieś darzy się pewną atencją i jest jakieś uczucie pomiędzy nimi, ale jednak to wszystko gdzieś tam ucieka. Dan Jurgens, bo o nim powiem, ja go kiedyś nie ceniłem aż tak bardzo, a, a tutaj go cenię nie tylko jako, jakby doceniłem go po latach nie tylko jako ilustratora, ale też jako osobę, która umie mm, opowiadać historię i używa bardzo różnych takich technik, żeby tę historię ładnie opowiedzieć, żeby połączyć jakieś pewne takie wątki obyczajowe, wątki humorystyczne z taką akcją, która jest w tych jego komiksach. I to na mnie zrobiło takie naprawdę dobre wrażenie. Te historie, które wam pokazywałem, czyli Kryzys Szkarłatnego Kryptonitu i te, które teraz widzicie, można było też czytać w Semikach. One tutaj oczywiście są podrasowane, jeżeli chodzi o kolory, tak przynajmniej mi się wydaje, więc wygląda to wszystko dużo lepiej. Niemniej jednak jest w tym albumie sporo takich historii, których ja nie czytałem. Oczywiście jest też Ordway, który jest świetny. Niestety on w pewnym momencie przechodzi już w całości na to, że pisze, a nawet, a raczej jakby daje taki zarys tego scenariusza, taki plot, a to rozwija ktoś inny, a nie rysuje, nad czym ubolewał, ale zrobił kilka takich opowieści, które są bardzo charakterystyczne, między innymi tajemniczy wtedy mister Z, który mówił, że spotkał Supermana podczas drugiej wojny światowej. Pamiętam, że zastanawiałem się, w dodatku w Polsce, zastanawiałem się jako dziecko, jak to się mogło wydarzyć i co się stało. Ale jest też parę takich historii, których ja nie czytałem, które przeczytałem pierwszy raz i moja ulubiona historia w tym zbiorze to jest ta historia. Tutaj człowiek ze stali pojawia się na początku i na końcu. To jest historia Jurgensa i e, Thiberta i To jest ciekawa historia, bo to jest historia obyczajowa. Superman przybywa do, do, do szpitala, wydawałoby się, że chce kogoś odwiedzić, ale tam spotyka się z rodzicami, którzy chcą po wielu latach odłączyć po prostu swojego syna od aparatury podtrzymującej życie. I to jest kolega Clarka, to się wydarzyło wiele lat temu. To, co mi się podoba w tej historii, to to, w jaki sposób ta historia jest poprowadzona, z jakimi emocjami, a przede wszystkim nie ma tutaj żadnego flekowania czytelnika w to, żeby on jakby opowiedział się po którejś stronie. Nie ma tu żadnego moralizowania, jakby oceniania zarówno rodziców, jak i tego chłopaka, jak i samego Clarka Kenta, który nie wypada w tej historii jakoś szczególnie dobrze. I jednocześnie rozstajemy się w takim, w taki sposób, że uważam, że ta historia jest pełna współczucia, współczucia, ale też, jak mówię, bez pouczania, natomiast jakby wskazówka na to poczucie odpowiedzialności, no jest, ona jest niewątpliwa. I też te wartości, moim zdaniem, które są przemytowane w tych komiksach z Człowiekiem ze stali, to jaki on jest. Po latach mogę powiedzieć, że o ile jak byłem dzieckiem, wydawały one mi się takie naiwne, jednowymiarowe, no jednak Punisher wydawał mi się taki cool zawsze, a to było takie, no mimo wszystko traktowałem tego Człowieka ze stali jako takiego harcerzyka, to teraz na to wszystko patrzę zupełnie e, inaczej. Więc e, oprócz Ordwaya, oprócz e, Jurgensa, scenariusze pisze również Roger Stern tutaj i Louisa Simonson. Scenariusze Sterna są różne. On stara się robić takie kolorowe superhero. Ja powiem szczerze, że Plasticmana, który się tutaj pojawia, to, to, to nigdy nie lubiłem do czasów Kyle'a Bakera, bo on moim zdaniem jakoś był w stanie, ze względu też na konwencję, którą przyjmuje, zrobić coś ciekawego. No niemniej jednak to, co jest zaletą tego komiksu, to są te relacje, to znaczy są relacje w samej redakcji, która jest moim zdaniem osią w ogóle do budowania tutaj fabuły, bo tam się dzieją różne problemy, tam są problemy z pracownikami, część musi odejść. Też to, co lubię, jeżeli chodzi o sposób pisania Jurgensa, co wam chciał pokazać, to jest na przykład tak. Tutaj Clark rozmawia z Kelly, z lekarką Luthora, ale jednocześnie widzimy po lewej stronie, że policjant próbuje kobiecie dać mandat, bo prawdopodobnie no, nie wykupiła sobie biletu w parkometrze. I widać to tak naprawdę w kolejnych kadrach za szybą. Nie wiadomo jakby, co tam się tak naprawdę dzieje, tam idzie jakaś inna rozmowa, a jednak w pewnym momencie się zaczynam interesować, bo cały czas no, ten policjant coś próbuje zrobić i nam jest to pokazywane jakby zza szyby. E, oprócz tego sobie już wprowadza Jurgens e, jakieś inne swoje elementy i na końcu, kiedy Clark wychodzi i widzi tego policjanta i tę kobietę i tak się naprawdę, prawdę mówiąc, nie dowiadujemy się, czy on jej dał ten mandat, czy nie, no to z krótkofalówki słyszymy jakąś informację o tym, że coś istotnego się dzieje i e, człowiek ze stali musi się włączyć. No ja uważam, że to jest fajne, bo teraz jak... <clears throat> Bo to jest wykorzystywanie konwencji komiksowej, a przy okazji to jest takie intrygowanie czytelnika, którego jakby teraz, jeżeli chodzi o intrygowanie mnie w komiksach, zaczynam odczuwać pewien niedosyt, nie? Bo wszystko jest takie oczywiste. MacLeod. MacLeod, którego znamy jako Inkera z ostatnich łowów w Człowieku Pająku Kravena. No on tutaj pokazuje, on przede wszystkim, ja lubię jego pracę wszędzie tam, gdzie on się jeszcze dodatkowo tuszuje, gdzie on nakłada tusz na swoje prace. Uważam, że wtedy to wygląda naprawdę świetnie i też, tak jak powiedziałem, dużą zaletą tego omnibusa, jak widzicie, jest dużo takich momentów, które są takie groundbreaking, nie? Które będą zmieniały w ogóle ten cały status quo, który bardzo długo istniał w tym Człowieku ze stali. Więc tu się będzie bardzo dużo działo zarówno w tej płaszczyźnie obyczajowej, jak i w ogóle w życiu Człowieka ze stali, jeżeli chodzi o te różne wydarzenia, bo za chwilę będą bardzo fajne serie. Ja tak jak powiedziałem, no tu, tu wchodzi Time and Time Again, które pamiętam, że w moim pokoleniu no byliśmy fanami, ze względu na to, że to jest, no nie wiem czy pierwsze, ale tutaj tak naprawdę ja współpracę Jurgensa z Brettem Breedingiem, a ja ją kojarzę właśnie stąd, bo wcześniej Breeding, o ile pamiętam, inkował, inkował Pereza chyba w Supermanie, a teraz on wchodzi tutaj i moim zdaniem zrobił świetną robotę. Zresztą uwielbiam tę historię. Ta historia Time and Time Again, gdzie Człowiek ze stali będzie tam przemieszczał się w czasie, była takim, takim ukłonem zresztą z tego, co się dowiedziałem w materiałach dodatkowych, które tu były, w stronę tej, tej epoki, kiedy Człowiek ze stali miał takie moce, że potrafił w ogóle przemieszczać się w czasie, że to była jedna z mocy, którą on miał. Potem z tego zrezygnowano, dlatego że no to bardzo ograniczało tak naprawdę fabularnie tę postać, no bo cokolwiek by mu się nie udało, to tak naprawdę mógł cofnąć się w czasie i to zmienić. A tutaj postanowiono, postanowiono jakby wykorzystać ten motyw podróży w czasie zarówno do przyszłości, jak i w przeszłość, ale w trochę innym znaczeniu. No mamy oczywiście to nawiązanie też charakterystyczne, te jak Superman pojawia się w Warszawie, w warszawskim getcie, to jest świetnie w ogóle rysowane przez Ordwaya i wyjaśnienie wreszcie, o co chodziło z, z tym, o co chodziło z, z mister Z. Zarazem to jest też tak fajnie pokazane, że w jego życiu dzieje się bardzo dużo, natomiast bardzo niewiele momentów upłynęło w życiu pozostałych bohaterów, takich jak Lois, takich jak redakcja Daily Planet, która poszukuje następcy Lexa Luthora. Czerwone szkło, które z jakiegoś powodu przez wielu moich kolegów i mnie też czasami, nie wiem dlaczego, jest mylone z kryzysem szkarłatnego Kryptonitu. To jest jakaś taka próba napisania takiej bardziej ambitnej historii, gdzie Superman z jakiegoś powodu nagle odnajduje się w świecie, nie wiem dlaczego, w którym jest jakimś opresorem. Jest to rysowane przez Eda Cunninghama, którego ja bardzo lubię, bo to był, ja go bardzo lubię, on nie narysował wiele, znaczy może wiele, tylko ja wiele jego nie czytałem, ale wszystko, co czytałem, było świetne. Przede wszystkim bardzo lubię tego Batmana w Legendy Mrocznego Rycerza, bo on rysował pierwsze części. Ja tutaj widzę jaka, jakąś taką próbę nawiązania czy inspirowania się, nie wiem dlaczego, Miracle Manem, czy tam Marvel Manem, wszystko jedno, bo tam to było, było zmieniane, żeby to była trochę poważniejsza historia. No i Jon Bogdanow. Jon Bogdanow i odpalenie serii The Man, The Man of Steel. No ja Bogdanowa bardzo lubię. On był tam, jest kontrowersyjnie oceniany przez część członków naszej grupy ze względu na to, jak wypadł, że tak powiem, w pieśni Egzekutora, nie, nie w pieśni Egzekutora, w planie wyniszczenia w X-Men. Niemniej jednak jego, ja jego Supermana bardzo lubię, ze względu na to, że on to rysuje w taki sposób, że jest to bardzo oryginalne, to nie przypomina żadnej innej wersji Supermana. Jest to takie, takie połączenie z jednej strony czegoś takiego z przeszłości, z lat sześćdziesiątych nawet i siedemdziesiątych może, z taką współczesnością jak na owe czasy. Ten Superman jest taki masywny, ma taką kwadratową szczękę, taki bardzo męski, jednocześnie jest dużo, dużo takich, bardzo mi się też podoba sposób, w jaki on przedstawia architekturę. Krypton Man był w Polsce i to jest też fajne, bo takie epickie i te ich starcia są takie epickie i jednocześnie, mimo że ten człowiek ze stali jest taki potężny, to tutaj, czego ja teraz w komiksie z Supermanem nie mam, jakby często czytelnik ma takie poczucie, że albo twórcy są w stanie go trochę sprowadzić do takiego myślenia, że jednak temu bohaterowi może się coś stać, nie? Czyli mimo tej potęgi, którą on ma, tej mocy niemalże boskiej, no są też siły takie, które mogą mu autentycznie zagrozić i to jest w porządku. Tak jak powiedziałem, ja bardzo szanuję twórców za robotę, którą oni tutaj zrobili, bo połączenie tych wszystkich wątków, tak żeby to w ogóle grało, bo tak jak mówię, to nie są żadne wpadkowe tam elementy. To jest coś, co się dzieje przez te wszystkie historie i te wątki są rozwijane, budowane, tak żeby to było konsekwentnie, to po latach to doceniłem, a jednocześnie operowanie różnymi konwencjami, tak jak tutaj Lois umieszcza taki artykuł o tym, że jakby, które, które, o tym, dlaczego warto być wdzięcznym, jak ludzie nam pomagają, i też jakby w stosunku do Supermana, dlaczego warto tę wdzięczność okazywać i zrozumienie, chociaż czasami dla jego bliskich może to być trudne. Zamknięcie etapu Intergangu uważam, że za, za coś fajnego, bo on się długo przejawiał, tak jak my czytaliśmy Semiki gdzieś tam, czy, czy była o tym mowa, ale ja samą koncepcję od samego początku uważałem za wątpliwą. No tutaj Jerry sobie wprowadza trochę nowych postaci, między innymi kogoś, kto przypomina trochę Kapitana Amerykę, ale przypomina, a nie jest tak jak u, u niektórych innych artystów, że to było po prostu ściągnięte, że tak powiem, jak u Liefelda. Ciekawe też pomysły, na przykład taki, taka przeplatanka komiks jednocześnie z rozwiniętą taśmą czy kliszą filmową z filmu, kliszą filmową, tak, że, że i to jest w ogóle przez dwóch rysowników robione, chyba przez Gila Kane'a i na pewno przez Bogdanowa i Blackout. Ja Blackout bardzo lubię, bo w pewnym, po prostu uwielbiam takie historie, gdzie człowiek ze stali jest w otoczeniu jakichś tam dinozaurów i tak dalej, jakaś tajemnicza wyspa, temu podobne. Superman traci pamięć.
I trzeba będzie, Lois będzie musiała go odzyskać, ponieważ pewna pani się tam nim zainteresuje. Nie chcę dalej spoilerować, ale ja bardzo lubię tę historię, ponieważ w pewnym momencie, zwłaszcza Jerk, ale, te, ale też inni twórcy, no postanowili się trochę zabawić konwencją i tam jest trochę takich momentów, po pierwsze humorystycznych, po drugie takich, gdzie tak powiem, gdzie się próbuje prze, przenitowywać czy przemykać jakieś treści takie dla dorosłych, co Dominik też pokazywał, Dominika tutaj pozdrawiam. No na przykład tu możemy się też zastanawiać, jak się skończyła ta scena z panią po prawej stronie, ale ja bardzo lubię, że tak powiem, właśnie te konkluzje, kiedy się pojawi Lois i ona będzie próbowała swojego ukochanego, który jej nie pamięta, odzyskać. Tak jak mówię, tutaj jest sporo takich fajnych kadrów, które są rzeczywiście takie, tak jak ten popatrzymy, Lois z tą ręką i spojrzenie Supermana, możemy się zastanawiać, o co tu jakby wygląda to, że tak powiem, dwuznacznie i myślę, że celowo dwuznacznie. I jak powiedziałem, taka odjechana jest ta historia, bo <laughs> mówię i dinozaury, i amnezja, i wszystko tam po prostu jest, ale też nie pozbawienia, nie pozbawiona jakiegoś takiego artystycznego zacięcia mimo wszystko. Najbardziej lubię w tym omnibusie to uczucie między Clarkiem i Lois, bo ono jest takie czyste. Tak, tak samo jak to uczucie pomiędzy Laną a, a Peterem. Zresztą też uważam, co było fajne w tym wszystkim, to to, że co było fajne, to fajne jest w tym wszystkim to, że moim zdaniem Lana Lane to, to był naprawdę kiepski pomysł na postać, nie? Ona była dla mnie, to, to była taka postać na siłę zawsze wstawiana i, i, i płaska. I ja Olsena też za bardzo nie lubiłem, a tutaj poprzez te, te, te romantyczne wątpliwości Lany i jednocześnie poprzez te problemy Olsena, no te postacie no na taką miarę, na jakim im ta konwencja pozwalała, nabrały charakteru. Charyzmy może nie, ale charakteru. Sporo ciekawych wprowadzeń, bo tu mamy wprowadzenie z różnych zebranych edycji, między innymi z Time and Time Again i z Kryzysu Szkarłatnego Kryptonitu. Są szkice Ordwaya, to to ja, ja bardzo lubię, bo zresztą uważam, że, że on jest świetny. Akurat to, to jest to wcześniej, bo to było w Omnibusie Exile, to jest polski chyba siedem dziewięćdziesiąt jeden. Niewykorzystana okładka Jurgensa, tutaj w, w tuszu Tiberta Jerk, tutaj z kolei Jerk w tuszu Breedinga, ta okładka, która była malowana chyba przez, przez Bogdanow, Bogdanowa później. I tu jest to rozpisane, jak Carlini, czyli Mike Carlin, jak edytor, przepraszam, redaktor dbał o to, żeby jakby, jak pilnowano, żeby te wszystkie elementy, żeby, żeby nie pogubiono wątków. Tu mamy z kolei do zeszytu pięćdziesiąt jeden plot Ordwaya, do tego zeszytu, gdzie się pojawia mister Z, też warto, warto przeczytać. I na końcu mamy biogramy autorów. Ja za chwilę zawrócę, odwrócę, to sobie zobaczycie. Więc na końcu mamy biogramy autorów. Jak powiedziałem, jest to, jest to gruby omnibus, ale to jest coś, powiedziałbym, wartościowego, bo jest to pomnik pewnej epoki. Uważam, że jakbym miał to oceniać z mojego punktu widzenia najlepszej w życiu Supermana i jakby Tu jest mnóstwo bardzo dobrych rzeczy. Przede wszystkim uważam, że jest takie powiedzenie, które ma mój szef, że ludzie są ci w stanie bardzo dużo wybaczyć, jeżeli się bardzo starasz, nie? Więc i, i to widać tutaj. To znaczy, nawet jeżeli gdzieś coś nie zagrało, to jednak oni się bardzo do tego przyłożyli. W związku z tym nawet nie śmiałbym próbować tutaj się silić na to, żeby, żeby wyskakiwać z krytyką, że gdzieś tam coś, coś nie, nie dograło, bo oni się bardzo do tego wszystkiego przyłożyli. O ile dla dzieciaka może inni bohaterowie byli bardziej ekscytujący, o tyle ten wrażliwy, delikatny i posiadający określone zasady człowiek ze stali w tym omnibusie wydaje mi się teraz, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, czymś takim bardzo wartościowym. W każdym razie ja na pewno zachęcam, bo tu sporo, jest bardzo dużo materiału, tak mi się wydaje, bo tak jak, jak, jak sięgnąłem pamięcią, którego nie było w Semikach jednak. I warto sobie to przeczytać, żeby połączyć to, czego ewentualnie nie było, chociaż naprawdę Semik wydawał to fajnie, nie, że to nawet czego zabrakło w Polsce, to i tak nie rzutuje na odbiór całej serii jako takiej. W każdym razie uważam, że naprawdę wartościowa rzecz. Może w Polsce też zostanie wydana. No cóż, ja już będę się żegnał. W tym momencie oczywiście kolejne filmy nastąpią. Jeżeli się pojawią kolejne omnibusy z Triangle Era, to ja na pewno te omnibusy spróbuję omówić. Życzę wam wszystkiego dobrego. Jeszcze raz pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się. Cześć.